I've heard you're good. Well, let's see, shall we?
Klejnot Północy to jedna z nowych postaci w grze. Wcześniej pojawiała się w kampanii w Twierdzy edycji ostatecznej, a teraz dostępna będzie jako Lord S I w trybie potyczki oraz na nowych szlakach Krzyżowca. Krewniaczka Sir Długoręki nie ma jeszcze ogłoszonego oficjalnego głosu, dlatego za placeholder posłuży mi tutaj księżniczka z Twierdzy Krzyżowiec dwa. Z tego, co udało mi się wyciągnąć z dostępnych materiałów, mamy pewność, że jej armia będzie się składała z kuszników oraz pikinierów do ochrony, harcowników i rycerzy do ataku. Sprawia to, że tak jak i wartownik będzie wykorzystywała jednostki beduińskie w swojej armii. Nie byłbym zaskoczony, jeżeli w trakcie premiery do jej armii zajdą jakieś zmiany i odnajdą się w niej lekarze oraz lekka kawaleria beduińska. Zwiastuje to nam dosyć szybkie ofensywy. Jej zamki są dość dobrze ufortyfikowane, co czyni ją stosunkowo trudnym przeciwnikiem zarówno w obronie, jak i w ataku.